Jeśli jesteś sprzedawcą, to doskonale wiesz, że dzisiaj klienci nie mają czasu na długie rozmowy i głębokie analizy. Do podjęcia decyzji potrzebują silnego bodźca, łączącego w sobie wartość Twojej oferty i emocje. My sprzedawcy mamy nie więcej niż 15 sekund, w trakcie których musimy najpierw zdobyć uwagę, a potem zainteresowanie osoby, z którą rozmawiamy. Od tych 15 sekund, od tych 15 krytycznych sekund zależy, czy w ogóle będziemy mieli szansę zaprezentować ofertę. Twoja sprzedaż coraz częściej będzie zależała od 15 sekund. 15 pierwszych sekund kontaktu z klientem. Czy już zastanowiłeś się, co chcesz powiedzieć swojemu klientowi w ciągu pierwszych 15 sekund? Jeśli nie, to zrób to natychmiast.